Oni tam mają pizzę, burgery, sushi. To jest weryfikacja twarzy. Jakie ja ja. Pan policjant musi poczekać. Nie ma tak dobrze. Siemaneczko. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w centrum miasta i odpalamy apki po kolei. Zaczynamy od Volta. Zobaczymy, czy coś będzie się działo na mieście. Kolejny w kolejce Uber i na końcu Bolt. Dzisiaj pogoda bardzo fajna. 20 stopni ale niestety zamówień nie ma bo już wcześniej się logowałem i też nic nie wpadało także nie sądzę, żeby coś dzisiaj było na mieście do zrobienia ale wyszedłem specjalnie, żeby udowodnić, że jednak jest kiepsko no i przed sekundą wpadł mi soleim na świętego Antoniego także uderzam ogólnie 15 minut czekałem, żeby wpadło mi to pierwsze zamówienie od momentu pojawienia się pod fontanną więc aby to był początek dobrego wieczoru dzisiejszego bo jeżeli ma wpadać tak Rzadko, no to będę zawiedziony. O, nowy lokal. Elomordo, fajna nazwa. O, widzę, tutaj mi Uber dzwoni. Daleki odbiór, za 15 minut gotowe. Nie, dziękuję. Trzeba się vlogować. Czy na 203 Może jest? Volt? Ok, to poczekam. Nie mam wyjścia. dzięki Miałem już jechać do klienta, a mi wpadło drugie zamówienie. Bez lukru, odbiór w rynku. Tylko, czy mnie ktoś puści, czy nie puści? Puści mi pan, dziękuję bardzo. To są kulturalni ludzie. Jeszcze się muszę trinić na lewo. Udało się. Kolejny taksówkarz, śpioch, zamyślony. Zapatrzony w tablety. W ogóle dzisiaj jest pierwszy dzień ciepły od chyba dwóch tygodni. bo tak mieliśmy we Wrocławiu deszcze, brak słońca i temperaturę bo w granicach 10-12 stopni. Więc dzisiejszy dzień już takim odetchnięciem jest tej ziwnicy. No i się nie dziwię, że nie ma zamówień. Wszyscy chcą wyjść na zewnątrz, zjeść coś niż jakieś iść w domu i zamawiać. Ta chmura dymu. Fu. Nie wiem, kto tu jechał przed wejściem. Dzień dobry. Dobra Dziękuję. A kręcę? Ogólnie mam Kanon, i tu wie. I kręcisz e, Tak. Vlogi z tak? dostaw. No. No. Przynajmniej mam jakieś zajęcie dodatkowe, że oprócz jeżdżenia sobie kręcę, nie? Tam raz w tygodniu robię filmik jakiś. Jaką najdziwniejszą sytuację miałeś? Najdziwniejszą? No właśnie nie miałem, chyba. A. Nie, jeszcze tak nie miałem. Maksymalnie w slitkach jakiś tam koleś, nie? W slitkach samych. Ciekawego Jedziemy na krętą. Z tego co pamiętam, obaj klienci mieszkają na tej ulicy. Więc nie będziemy błądzić zbytnio. O, tutaj kolejeczka się zrobiła. Ale mamy pierwszeństwo. Pięknie wyglądam na ekranie I co on teraz zrobić? Palcem kliknąć? To jest weryfikacja twarzy Jakie jaja Taki smartfon w budynku Mamy otwarte wchodzimy Czego to już nie wymyślam, nie? Jakoś się tak zapytałem, że nie potrafimy odczytać z jakiej to restauracji jest zamówienie No tak to jest jak się prawie dwa tygodnie nie jeździło Tylko jakieś tam sporadyczne wypady na dwie godziny, bo ogólnie to była kiepszizna. No i jednak drugi klient nie mieszka na krętej, lecz na zakładowej. No, tutaj w tej części miasta zdecydowanie chłodniej. Kilka stopni minimum, zimniej. Tak jak mi ciepło było przed chwilą, tak tutaj już marznę. Za 100 metrów, za żadne 100 metrów jestem już na miejscu. Dobry wieczór, przepraszam Wpadło mi od razu nowe zamówienie tutaj y, z tego osiedla y, z Pizzarium Wrocław, od strony kanału miejskiego. A kanał miejski znajduje się za tym budynkiem białym. Pytanie jest takie: jak tam dojechać? Bo w tym lokalu jeszcze nie byłem. Oby tu w prawo udało się przejść. Będziemy szukać. No idealnie, proszę Państwa, Pizzarium. Leży potykacz. No a po lewej jest kanał miejski. No, z tej wysokości średniego widać. Dzień dobry, 3,9,3V OK Dziękuję bardzo Klient mieszka metrów 23 stąd fajnie bo pokazuje 1,5 km 800 I ciekawe jak to wyliczył Volt a de facto brama powinna być tutaj po prawej Czyli przejechałem żeby nie skłamać 12 metrów nie, to nie ten numer. Hmm, muszę sobie na MapsMe wejść. No i patrzcie, teraz co się dzieje na MapsMe. Mam tu kolejny raz taką sytuację. O mi po prostu pokazuje, że jestem w Czechach. Po tych aktualizacjach w MapsMe apka się całkowicie spieprzyła. W końcu pokazało poprawnie. Czyli to jednak jest tutaj, tylko po lewej stronie. Nie, też nie. Problem polega na tym, że tu są dwie różne ulice i dublują się numery. I można się pomylić. To teraz musi być numer mój, tutaj po prawej, na końcu. Dobry wieczór. Dzień dobry, No widzowie, dostarczyłem zamówienie. Najgorzej płatne w mojej historii na wolcie. Jedyne 5,48 kurcze, jak one mi wpadło to je zaakceptowałem bez patrzenia za ile, skąd, dokąd, po prostu biorę wszystko dzisiaj 0,05 km, czyli 50 metrów nawet dzisiejszego bonusa nie zrobię ale z plusów mamy kolejne zamówienie Lovers, coś tam, Wrocław Sushi Lovers, coś w tym stylu też gdzieś tutaj są kieruj się na północ chyba tutaj w prawo i tutaj w prawo i na końcu, tak o, już widać, shield Lovers o, oni tam mają pizzę, burgery, sushi Wszystko czego dusza zabraknie Zabra Dusza zabraknie? <laughs> mają wszystko czego dusza zapragnie Nawet promocje 1 plus 1 O, nawet widzę, że mają kraby Kalifornia, śnieżny krab Dobry wieczór Jak coś to 708 Dzięki O, tylko 2 minuty Lub 3 do klienta Zaraz, gdzie ja jadę w ogóle? Dzisiaj ja całkowicie błądzę na zakładowej. Przed nami Rondo XD. Jak się przyjrzycie, co jest na środku, no to jest normalnie XD. Jak nie było widać, to wam fotkę zaraz pokażę na ekranie, jak to Rondo wygląda. O, a za nami jedzie skuter też cichy. Trzyma się zderzaka. Odejdziemy mu? Nie, nie będziemy przyspieszać. Widzicie? Nazwioł! Koleś mnie wyprzedził, żeby skręcić, dobry! Po prostu. To jest specjalna miejscówka dla dostawców. O, tylko dla dostawców i serwisu nieruchomości. Teraz stanąłem tu na chodniku obok. To mnie ochroniarz skrzyczał, że nie mogę tak stawać. I jeszcze jeden telefon. Na siódmym piętro, to znaczy winda jest na siódmym piętrze, a klient jest na pierwszym, więc nie będę czekał. Tylko sobie podskoczę. Dobry wieczór. O, jest zamówienie kolejne. Czyli w sam raz dzisiaj wyszedłem po 19.00 z domu, a miałem wyjść na czternastą Czułem, że będzie kiepsko i było kiepsko. Bo dopiero się ruszyło około dwudziestej a jest siedem Tu sobie w prawo odbijemy, a pan policjant musi poczekać. Nie ma tak dobrze. No i co? Typek się rusza na awaryjnych Bardzo dobre to było Dzięki Kurczę, coś mi chyba źle pokazuje Nawigacja A, Oczywiście, że Chcę, żebym jechał Takim kółeczkiem Jedności Narodowej 150 znajduje się w tym samym Kompleksie, gdzie byliśmy przed chwilą, na Namysłowskiej No, tu widać, że jest wejście od, zewn od zewnątrz ale niestety zamknięte No i klient nie podał piętra będziemy zgodywać czwarte piętro Ale głos tej pani straszny Jakby za karę mówiła Więc co czwarte piętro to jakie numerki? Chyba za wysoko. No. I to tak bym powiedział, że co najmniej dwa piętra Dobry wieczór, proszę bardzo, do widzenia Jedziemy do Lovers, Wrocław ponownie odbyły za minutę ja, witam ponownie 709. Dzięki. Dzisiaj jest dzień najniższych stawek. Niestety wpadło mi kolejne zamówienie, łączone za 6,92 z pasibusa. Czyli dzisiejsza średnia na zamówienie będzie wynosić chyba 7 zł. Tak źle jeszcze nie miałem. Zawsze trzymałem się w granicach 15 zł za zamówienie średnio Na starych stawkach było nawet 18-19 średnio za zamówienie a dzisiaj będzie kilka złotych. A my sobie tutaj zetniemy, bo nie możemy przejechać przez szlaban. I aby pasibus był gotowy, nie jest zaznaczony w apce. Także będziemy czekać 5 minut jeszcze Dzięki. Zajemnie. No Ciekawe dlaczego kolej nie pakują razem Jak inne pasibusy No a przecież kola nie była zimna A nie powiem, zdarzyło mi się Już raz zapomnieć Wydać puszkę klientowi I później musiałem ją wyrzucić, bo ja takiego czegoś nie pijam No to pierwszy klient proszę Państwa mieszka Po drugiej stronie ulicy Czyli znów Szybki kursik Gdzieś tutaj po lewej muszę stanąć gdzie to jest? gdzie to jest? To jest tam no tak, jakbym podjechał dalej skuterem to też musiałbym trochę podejść dobry wieczór proszę do widzenia No do windy, do windy. O, tam Proszę bardzo. Jedziemy ponownie do Fight Donner Kebab na pomorskiej. Tym razem kurs będzie nieco dłuższy chyba 16 zł czy 17 Nareszcie coś normalnego, a nie jakieś takie mega kruciaki. Czasem kruciaki są spoko. Bo się podjeżdża, bierze, wyjeżdża i dostawa następuje po minucie. A przepraszam, Ta dla mnie, dobra. Dzięki. Wpadło mi drugie do wzięcia. zamówienie łączone. Tym razem Hirosaki House. Nie mam pojęcia co to jest. I klient też jakieś taki imię japońskie. Kurczę, nie wiem czy ten lokal jest. Musi być coś nowego. Na pewno jest nowy na Wolcie, bo wcześniej nie miałem tego zamówienia A w tych rejonach jeżdżę często Za te dwa kursy powinienem zarobić jakieś 33zł Bo ten dodatkowy kurs to jest ponad 4km więcej O i teraz gdzieś tutaj w lewo O chyba tu gdzieś się świeci Tak to jest tutaj Już pewnie na mnie czekają okay. a, Poczekam sobie na zewnątrz Przynajmniej tutaj jest świeże powietrze Super, dzięki wielkie Na razie Te dwa zamówienia, które teraz realizuję, podwyższą mi trochę średnią. Ostatnie miałem takie poniżej dychy, nawet powiedział poniżej 8 zł. Te będą za 30, z czyli 15 wyjdzie na jedną Czyli powinienem mieć dzisiaj średnią 10 zł za zamówienie. To tak jak za starych czasów Ubera w 2020, gdzie było maksymalnie 10 zł na zamówienie. Czyli teraz już jeżdżenie w dostawach to tylko takie hobby, takie jak ktoś ma za dużo wolnego czasu to sobie odpala apkę i sobie może pojeździć po mieście a ja jeszcze z elektrykiem, nie? no to 100 km nie kosztuje bardzo mało natomiast benzynowi no to już muszą na skuterze to ze 3 dychy dziennie do baku wlewać no a samochody to już chyba dwa razy tyle lekko dobry wieczór proszę no status normalny A Jest godzina 22.33 Ale nic nie wpada Daleko centrum, jestem południowy zachód Dobra, jestem już praktycznie w centrum I wpadł mi jakieś zamówionko Nie wiem jak to się nazywa ten lokal Też pierwsze słyszę o nim Zaraz wam powiem jak to się nazywa Smacznissimo Oni te nazwy zmieniają co chwilę te lokale 963 jak coś Dobra, jest 22.40. Jeszcze mam poczekać 7 minut, czyli do 23 dostarczę. Dzięki wielkie. Proszę bardzo. Tylko mamy 750 metrów. Kursik błyskawiczny. W ogóle co powinienem powiedzieć, że mi się torba Ubera popsuła. Zamek z jednej strony się zawiesił i nie można otworzyć prawej strony. Przymierzałem się, żeby zacząć jeździć z Torbowolta, ale jakoś mi się nie chce. Ona jest zbyt duża, a tym bardziej będę chciał jeździć rowerem. To wolę uborową. No i co, jadę, jadę gdzie jest ten klient. Miał być tak szybko. Kurczę, tutaj pineska jest na środku ulicy. Teraz gdzie? Chyba po lewej. Aż trzy domofony. A, tutaj. Tak. Dobry wieczór. Tu jest tak Pepsi. Super. I pizza. Proszę bardzo. Niech Dzień dobry wieczoru. Do widzenia. Max z Wrocławia Powiem szczerze, że nie chcę tego brać o, kolejne idealnie O, pustki w kulto tym razem Prawdopodobnie to będzie moje ostatnie już zamówienie No chyba, że będzie coś jeszcze padać ale wątpię, bo to jest 2258 Czyli z mojego e, doświadczenia i statystyk po 23 już mało co wpada my nie stolica gdzie tam się jeździ chyba do pierwszej w nocy także to może jedynie będą jakieś niedobitki i zamówienia czekały w jakimś Burger Kingu dobry wieczór, proszę bardzo jest godzina 23.13. Pracowałem od 19.49 do 23.05 i w 3 godziny 15 zrobiłem 11 zamówień. Zrobiłem 122 ,92 zł, 92 grosze i zobaczymy, ile to wyjdzie. 122.92 podzielić na 3 godziny i 25.00. Wyszło 37.82 na godzinę i jeszcze podzielę 122.92 na 11 zamówień. Jak wyszła mi średnia 11 ,17 zł 17 groszy za zamówienie. To jest chyba najgorszy wynik od wielu wielu miesięcy. Mam nadzieję, że kontent się podobał. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, nara.